Serdecznie witam. Mamy 18 dzisiaj, sierpień. Prace w szklarni cały czas w toku. Coś się tutaj dzieje. Dzisiaj taki poranny zbiór pomidorków do kuchni, do własnego użytku. Ale filmik będzie bardzo króciutki. Chciałem pokazać, że moje arbuzy są już do zbioru. W międzyczasie pokażę jeszcze kolejny segment papryki obrodził. Ostatnie 2 dni podlewałem moimi butelkami siarczanem potasu. Bardzo symboliczna dawka. A tutaj zobaczmy, jak wyglądają arbuzy. O ten. I ta końcóweczka za nim. O tutaj już wyraźnie się przysuszyła. I ten drugi prawdopodobnie też już tak samo jest do zbioru, jest starszy ten. Nakręcę o tym osobny film. Pomidory sukcesywnie wybierane, ogałacane z dołu. Już drugie grono zostało zebrane, ale jest ich jeszcze bardzo dużo. Te wszystkie właśnie na wysokości oczu już są wielkie, dojrzałe. W tym roku specjalnie zostawiłem te wampiry, te staśmione kwiatki. Tam jeden użytkownik zwrócił na to uwagę, ale w przyszłym roku będę obcinał te kwiaty, tak żeby pomidory miały regularny kształt. Ale proszę zobaczyć, ile jeszcze tych gron jest do zbioru na malinowych. No dzisiaj jeszcze postaram się nakręcić film o tym arbuzie. Zbiór arbuza będzie. No a tutaj trzeba dalej dbać o to. Dziękuję.